Jesteś tam? Rozejrzyj się wokół siebie. Czy to wszystko istnieje naprawdę? Wiesz, jak to sprawdzić? A może to tylko sen? Chcesz się obudzić? Nazywam się Iwo Scelina. Od ponad dwudziestu lat razem z moimi uczniami wędruję przez literaturę, język i kulturę. Jestem również egzaminatorem maturalnym. Znam maturę z dwóch stron. Wiem, jak przygotować ucznia do tego egzaminu, jakie wymagania stawia komisja egzaminacyjna. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku powstał film Matrix. Zrewolucjonizował on patrzenie na rzeczywistość, bo zaczął zadawać bardzo konkretne pytania. Co jest prawdą? Co jest rzeczywiste? A co tylko i wyłącznie nam się śni? I w którym momencie sen jest tak realistyczny, że zaczynamy w niego wierzyć? Bracia Wachowscy spowodowali, że człowiek zaczął się zastanawiać nad rzeczywistością, w której istnieje. A to dzięki dosyć prostej, wciągającej fabule. Niedaleka przyszłość, haker o ksywie Neo odkrywa, że życie na Ziemi jest w zasadzie tylko i wyłącznie fasadą. Fasadą, za którą ukryta jest cyberinteligencja, wroga dla człowieka, wykorzystująca człowieka w pewien sposób jako paliwo napędzające ją samą. Neo przyłącza się do buntowników Morfeusza i Trinity, aby ratować życie na Ziemi. To w skrócie początek całej opowieści o Matrixie. A czym w ogóle jest Matrix? Matrix to po pierwsze rzeczywistość, w której funkcjonują ludzie w filmie Wachowskich. Ale można by się zacząć zastanawiać, czym film jest. To opowieść o zmaganiach pomiędzy człowiekiem a maszyną, bo czymże innym jest ta cyberinteligencja, która zaczyna opanowywać Ziemię. To pragnienie wyzwolenia się, pragnienie osiągnięcia jakiegoś takiego stanu, który pozwoli mi samodzielnie decydować o swoim życiu. Można powiedzieć również, że Matrix to taka współczesna, dosyć katastroficzna wersja jaskini Platona. Co to oznacza, że w Matrixie możemy odkryć jaskinię Platona? Opowieść Platona o jaskini zakładała, że nie poznajemy rzeczywistości w taki sposób, jak ona wygląda naprawdę, że jedynie rozpoznajemy pewne cienie, które pojawiają się na skale. Siedzimy tyłem do wejścia do jaskini i można by mieć wrażenie, że to, co obserwujemy w filmie Matrix, to obrót. Obrót w kierunku tego światła, które jest rzeczywistym życiem. Mamy zatem w Matrixie sposób na przejście pomiędzy tym, co wydaje się rzeczywiste, a tak naprawdę jest snem, a tym, co ucieka naszym obserwacjom, bo nawet nie mamy świadomości tego, że istnieje. Matrix to jedna rzeczywistość, a życie to rzeczywistość druga. Wachowscy próbują zadać pytanie, co jest prawdą, bo w rzeczywistości, patrząc na ten film, musimy cały czas być czujni, żeby odpowiedzieć sobie właśnie na takie pytanie. Co istnieje, a co tylko i wyłącznie nam się wydaje, że jest? Kto jest dobry, kto jest zły? A może to nie jest rozpatrywanie wartości dobra i zła? Może to po prostu nowa wersja opowieści Karola, którą przecież znamy. Bo czyż Matrix nie jest przypadkiem unowocześnioną, reinterpretowaną wersją Alicji w Krainie Czarów? Również mamy przecież świat, który dzieje się w jakimś zupełnie innym miejscu. Mamy podążanie za królikiem i to właśnie początek zarówno opowieści o sennej przygodzie Alicji, jak i historii Neo jest związany z królikiem. Podążaj za królikiem to słowa, które kierują całą sytuacją, którą poznajemy w życiu Neo. Kim jest Neo? Neo to główna postać filmu. To osoba, która musi odnaleźć prawdę o sobie. Widzimy na początku, że zajmuje się komputerami. Wiemy, że jest hakerem, ale ostatecznie jakie jest jego przeznaczenie? Neo sam dokładnie tego nie wie, więc musi znaleźć prawdę o sobie. Musi zdecydować, w jakim świecie chce przebywać i kim chce być. Można powiedzieć, że jest mu dana propozycja. Możesz stać się tym, który uwolni świat od cyberinteligencji. Możesz być tym, który będzie wybrany po to, żeby rzeczywistość życia ludzkiego się zmieniła. Możesz nim być, ale żeby stać się rzeczywiście wybranym, musisz zaakceptować swoją rolę. Akceptacja swojej roli związana jest jednocześnie z porzuceniem wszystkiego, co do tej pory o sobie wiesz. To całkowite zapomnienie o sobie po to, żeby całkowicie oddać się na służbę. Na służbę tym, którzy nie są świadomi tego, że są wykorzystywani, którzy są uśpieni, którzy śnią o rzeczywistości, która wydaje nam się, że jest przecież taka zupełnie normalna. I z tej rzeczywistości Neo jest wyrwany, wyciągnięty po to, żeby mógł walczyć o normalne funkcjonowanie człowieka w świecie, który my nazywamy Matrixem. W tej walce nie jest sam. Wspiera go Trinity. Trinity pojawia się dosyć niespodziewanie w życiu Neo. To ta, która już wie, w jaki sposób przemieszczać się pomiędzy rzeczywistością a snem, w jaki sposób wchodzić i wychodzić z tego świata, który nazywamy Matrixem.
To ta, która chce być pomocna, ta, która ramię w ramię razem z Neo chce walczyć przeciwko cyberinteligencji. Skąd zawdzięcza swoje imię? Możemy w zasadzie snuć domysły, że jest to związane z trynitarzami. Trynitarze w średniowieczu byli zakonem, który wydobywał z niewoli jeńców, tych pojmanych przez inną kulturę. Zatem patrząc na trynitarzy jako w pewien sposób ojców dla Trinity, możemy powiedzieć, że ona również chce wydobywać z tej innej kultury, z przestrzeni stworzonej przez cyberinteligencję, tych, którzy tam są uwięzieni, ludzi. I ma w tym działaniu wspierać Neo. Wśród buntowników jest również Morfeusz. Morfeusz swoje imię zawdzięcza mitologii. Spotykamy tam przecież Boga, który odpowiada za sen, w zasadzie za bardzo specyficzny typ snu, bo Morfeusz przynosił sny, które miały ludzkie postaci, więc możemy zakładać, że jest właśnie tym, który poszukuje ludzi w snach. Poszukuje ludzkiej postaci w śnie. W tym śnie, w którym są przecież wprowadzeni wszyscy ludzie będący w Matrixie. Morfeusz jest tym, który głęboko pragnie odnaleźć Neo i jest przekonany, że to właśnie Neo jest wybrańcem. Morfeusz jest tym, który daje możliwość wyboru pomiędzy jawą i snem, bo zażycie pigułki, którą Morfeusz proponuje, może powodować zmianę. Rzeczywistość, w której się żyje w obrębie Matrixa, wygląda przecież zupełnie normalnie. Ale to, co jest prawdą o świecie, który w tamtym czasie jest realny, to niestety, ale dosyć brutalny obraz rzeczywistości zniszczony przez cyberinteligencję i o ludziach, którzy muszą walczyć o przetrwanie. W takim świecie prawdopodobnie niewiele osób chciałoby naprawdę istnieć. Bogactwo motywów wplecionych w całą serię filmów Matrix pozwala na bardzo szeroką interpretację, bo jest to niezwykły labirynt. Labirynt, w którym możemy się poruszać i odkrywać nowe przestrzenie. To labirynt, który może nas prowadzić od życia do śmierci, od miłości do nienawiści, od przyjaźni do zdrady. To przestrzeń, w której człowiek może się buntować, a ten bunt, ten bunt jest przeciwko największej władzy, bo przeciwko tym, którzy decydują o tym, czy istnieje, czy też nie istnieje człowiek i jego rzeczywistość. To bunt iście prometejski, czy wręcz działanie takie, jak moglibyśmy przypisać Chrystusowi, który przełamuje pewną rzeczywistość świata zastanego, który staje się wybawicielem. I biorąc pod uwagę to, w jaki sposób kończy się cykl, bo przecież ostatnia część nosi tytuł Zmartwychwstanie, do postaci Chrystusa możemy tutaj ewidentnie nawiązywać. Ostatnia część to Zmartwychwstanie. Zmartwychwstanie Do czego? Zmartwychwstanie Neo do jakiego życia? Czy odkryje prawdę o sobie? Czy będzie w stanie przyjąć ostatecznie to posłannictwo, które jest mu dane? Bo przecież dla tego, który ma być wybawcą, po pierwsze, ważne jest to, żeby zdecydować o swojej śmierci, żeby przyjąć na siebie odpowiedzialność w całości. Więc do czego zmartwychwstać ma Neo? Czy ma się zmagać ze sobą w momencie, kiedy śni, czy wtedy, kiedy jest w rzeczywistości tej realnej? Film braci Wachowskich zaprasza nas do tego, żebyśmy nieustannie patrzyli na rzeczywistość, w której się znajdujemy, żebyśmy cały czas badali ją, dociekali, co jest prawdą, a co fałszem. Twórcy tego obrazu wyraźnie sygnalizują, że zbyt wielu ludzi zbyt często stara się brać wirtualną rzeczywistość jako coś, co jest prawdziwe i nie dochodzą prawdy. Zatem co jest prawdą? Co jest prawdą o Twoim i o moim życiu? W którym momencie śnimy, a w którym momencie żyjemy realnie? Może najnowsza część Matrixa pozwoli nam te pytania zadać sobie ponownie i znaleźć odpowiedzi. Wreszcie. Aby żyć naprawdę. Film Matrix to kolejne dzieło popkultury po Dune, Cyberpunku i Wiedźminie, które proponuję Ci w ramach przygotowań do matury. Zasubskrybuj ten kanał. Co tydzień znajdziesz tutaj nowe materiały przydatne do egzaminu. Zapraszam Cię również na grupę facebookową Matura na maksa. Link znajdziesz poniżej. Zajrzyj też na stronę matura na maksa kropka p l. Znajdziesz tam kurs maturalny, który przeprowadzi Cię przez wszystkie najistotniejsze zagadnienia związane z tym egzaminem. To co? Widzimy się?